Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Zmiana pokoleniowa to nieodłączny element wielu dziedzin życia, w tym również sportu i mieszanych sztuk walki. Doświadczeni zawodnicy, którzy przez lata dostarczali fanom ogromnych emocji, kiedyś będą musieli zejść ze sceny na rzecz młodych i ambitnych sportowców, którzy zajmą ich miejsce. W większości przypadków po prostu wiek daje się we znaki i z biegiem czasu te atuty, które dawały poszczególnym zawodnikom wygrane, przestają już być tak wyostrzone. Mam wrażenie, że taka zmiana pokoleniowa powoli zaczyna mieć miejsce na naszym krajowym podwórku M M A, bo coraz częściej mówi się o końcu kariery przysłowiowych koniów pociągowych tej dyscypliny w Polsce. W dzisiejszym materiale przedstawię wam kilku zawodników z naszego kraju, którzy wkrótce mogą zakończyć swoją sportową karierę. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale oraz zafollowowali moje profile na Instagramie oraz TikToku, na których również jest sporo kontentu. Jeżeli podobają Ci się moje materiały i chcesz wesprzeć moją robotę, możesz to zrobić, klikając przycisk znajdujący się obok pola subskrybuj. Będzie mi niezmiernie miło. A teraz bez przedłużania lecimy z tematem. Numer jeden. Mariusz Pudzianowski. Tego zawodnika nie trzeba przedstawiać, bo Pudzian swoim przejściem do M M A wprowadził tą dyscyplinę na salony i znacznie przyczynił się do jego rozwoju w naszym kraju. Na początku jego przygoda z M M A miała się zakończyć na maksymalnie paru występach, natomiast jak dobrze wiemy, zabawił w niej na nieco dłużej i leci już czternasty rok jego rywalizacji na zawodowej arenie. Łącznie ma na swoim koncie prawie trzydzieści pojedynków, z czego siedemnaście udało mu się wygrać w zdecydowanej większości, kończąc swoich oponentów przed czasem. Niestety teraz największym przeciwnikiem Pudziana jest jego wiek, bo ma na karku czterdzieści sześć lat i coraz trudniej mu będzie rywalizować na sensownym poziomie. Sam jest świadomy, że pozostało mu zaledwie parę pojedynków na jego koncie, więc tak naprawdę każda kolejna walka może być jego ostatnią w karierze. Raczej odpuściłbym na jego miejscu rzucanie się na głęboką wodę i przepychanie z młodymi zawodnikami, tylko skupiłbym się na bardzo medialnych walkach. Mimo wszystko należy się ogromny szacunek dla Pudziana, że pomimo takiego wieku jest w takiej formie i przecież jeszcze nie tak dawno znokautował Michała Materlę w pierwszej rundzie. Zobaczymy, co pokaże czas, bo on tutaj w przypadku Pudziana jest najważniejszy i zobaczymy, jaką decyzję sam podejmie odnośnie swojej dalszej kariery. Numer dwa. Michał Materla. Popularny Cipao rozpoczął swoją karierę w dwa tysiące trzecim roku i niedługo po tym związał się z Federacją K S W, w której był mistrzem kategorii średniej. Na swoim koncie ma ponad czterdzieści zawodowych pojedynków, które toczył z wieloma znakomitymi zawodnikami, których udawało mu się pokonywać i to w dodatku przed czasem. Michał od zawsze był znany ze swojego walecznego serca w klatce i bardzo często jego pojedynki były emocjonujące, w których szala zwycięstwa przechylała się z jednej na drugą stronę. Taki styl toczenia pojedynków spowodował, że bardzo często Michał wychodził z nich bardzo rozbity z wieloma ranami.
Niestety, pomimo tego, że Materla cały czas jest w fenomenalnej formie fizycznej, lata walki treningów spowodowały znaczne osłabienie odporności na ciosy Michała. Tak naprawdę w każdej ostatniej walce naszego rodaka ten pływał po ciosach, które fundował mu jego rywal, więc to źle odkłada się na jego zdrowiu. W ostatniej walce z Paczuskim pokazał, że umiejętności i inne aspekty pozwalają mu rywalizować z najlepszymi, ale niestety ta miękka szczęka jest dużą przeszkodą. Podejrzewam, że wiele bliskich osób z grona Michała w trosce o jego zdrowie podpowiada mu zakończenie kariery, więc nie zdziwię się, jeżeli ten na poważnie bierze to pod uwagę. Mimo wszystko Materla to jeden z bardziej walecznych zawodników, więc sądząc po jego ambicji podejrzewam, że będzie chciał jeszcze zaatakować pas kategorii średniej. Numer trzy. Daniel Omielańczuk. Ten zawodnik rozpoczął swoją karierę w dwa tysiące dziewiątym roku i trzeba przyznać, że ma bardzo bogate fighterskie C V, bo występował na największych galach na świecie i był byłym kickbokserem. Na dosyć długo zadomowił się w federacji U F C, bo stoczył tam dziewięć pojedynków, z czego cztery udało mu się wygrać. Nieco ponad rok temu Daniel podpisał kontrakt z największą federacją w Polsce, czyli K S W, i wielu fanów wiązało z jego pierwszym występem wielkie oczekiwania. Niestety debiut w walce z Ricardo Praselem nie poszedł po jego myśli i pomijając fakt, że przegrał, pokazał się w tym starciu z nie najlepszej strony. Podobnie było w jego dwóch kolejnych pojedynkach z Martinkiem i Kitą, gdzie było widać, że to nie jest ten sam Omielańczuk, który robił wyniki na galach U F C czy A C A. Ewidentnie coś zawodzi, należy się zastanowić, czy to czasem nie jest najwyższy czas na zejście ze sceny, o czym coraz częściej mówi się w kontekście Daniela. Generalnie ja bardzo lubię tego zawodnika i po prostu przykro ogląda się go w takiej dyspozycji w klatce, bo przecież pamiętamy jego dyspozycję za jego najlepszych czasów. Zdecydowanie należy mu się jeszcze jedna szansa, aby się przetestował, jeżeli wtedy też nie pójdzie to po jego myśli, to już powinien przemyśleć swoją karierę. Podejrzewam, że liczbę walk Daniela możemy zliczyć na palcach jednej dłoni, ale o tym, czy dalej będzie chciał walczyć, musi finalnie zadecydować sam zawodnik. Numer cztery. Michał Kita. Popularny Masakra rozpoczął swoją karierę w dwa tysiące szóstym roku i od tamtego momentu zbierał doświadczenie na galach dosłownie na całym świecie. Był zawodnikiem między innymi M jeden Global, Bellatora i na ten moment zadomowił się w Federacji K S W, gdzie regularnie toczy swoje pojedynki. Na ostatnie sześć walk udało mu się wygrać zaledwie dwie, ale trzeba przyznać, że jego rywalami byli naprawdę mocni zawodnicy tacy jak chociażby Darko Stosic czy Phil De Fries. Kita ma już czterdzieści trzy lata na karku i to niestety daje się we znaki podczas jego walk, bo nie ma już tej kondycji i wytrzymałości na ciosy co kiedyś. Mimo wszystko cały czas jest zawodnikiem z czołówki kategorii ciężkiej w Polsce, więc moim zdaniem jeszcze trochę da nam emocji w klatce, ale bez wątpienia jego kariera dobiega już końca. Numer pięć. Mamed Khalidov. Tego zawodnika nikomu nie trzeba przedstawiać, ponieważ jest to prawdziwa ikona i człowiek, który budował mieszane sztuki walki w naszym kraju. Karierę rozpoczynał w dwa tysiące czwartym roku i jak się okazało przez te prawie dwadzieścia lat stoczył prawie pięćdziesiąt zawodowych pojedynków. Pokonywał bardzo dobrych zawodników w pierwszych rundach i jak wszyscy myśleli, że Mamed już nas nie zaskoczy niczym innym, ten pokazywał się z jeszcze lepszej strony.
Aktualnie ma czterdzieści dwa lata, więc już sporo jak na kategorię średnią, ale jego dyspozycja wcale na to nie wskazuje, bo przecież zaledwie miesiąc temu w fenomenalnym stylu rozprawił się ze Scottem Askhamem. Tak naprawdę nie wiadomo, jaką ścieżkę obierze Mamed, bo teoretycznie jest pierwszym w kolejce do walki o pas z Pawlakiem, ale wszystko zależy od tego, czy będzie chciał o niego zawalczyć. Podejrzewam, że Khalidov to taki zawodnik, który będzie chciał zejść ze sceny w dobrym stylu i w dodatku niepokonany, więc niestety jest już bliżej końca niż początku jego kariery. Mimo wszystko podejrzewam, że jeszcze parę lat będzie cieszył nasze oka swoimi fantastycznymi umiejętnościami w klatce. Na jego miejscu skupiłbym się na walkach z prawdziwymi legendami tego sportu, które są znane na całym świecie, tak jak chociażby była mowa o jego walce z Lyoto Machidą. To byłoby coś świetnego, ponieważ byłoby to uhonorowanie jego długiej, owocnej i owianej sukcesami kariery. Każdy wymieniony przeze mnie zawodnik w dzisiejszym materiale to żywa legenda mieszanych sztuk walki w Polsce, więc takim postaciom fani nie mają prawa kończyć karier. Na podstawie swojego wieku i ostatnich dyspozycji w klatce to oni sami powinni zadecydować, czy są w stanie dalej walczyć i przede wszystkim rywalizować z innymi zawodnikami na dosyć sensownym poziomie. Mam nadzieję, że się mylę odnośnie tego, że ci zawodnicy mogą niedługo zakończyć swoje kariery, bo to zasłużeni zawodnicy, których najchętniej oglądałbym jak najdłużej. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o dzisiejszym materiale. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, prowadzący kanał World of M M A.